Ewa i Łukasz, kierowcy tira. Podwójna obsada to ich praca i miłość. Kursują do Maroka przez kraje i miasta. Życie na trasie to ich wielka pasja. Dzień rozpoczyna się, kiedy wschodzi słońce. Kawa się parzy, a tir rusza w drogę. Ewa i Łukasz razem na trasie przez kraje i miasta. To ich codzienne życie.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. My w drodze na podmiankę naczep. A troszeczkę się tak uśmiecham z racji tego, że właśnie u nas jest piątek. Jesteśmy spakowani i planowaliśmy już sobie parking na weekend. I jak zwykle pojawiły się pewne zmiany. A zmiany dotyczą tego, że mamy jechać na... Pierwotnie mieliśmy jechać na południe Niemiec, bo jesteśmy na północy. Na południe Niemiec i zwrócić to, co mamy tutaj załadowane. Ale właśnie przed chwilką dostaliśmy informację, że jednak jedziemy na południe, ale przepinamy naczepy i mamy jechać na Hiszpanię. Mamy jechać na Hiszpanię w rejony, w których jeszcze nie byliśmy. ALGECIRAS, Algeciras, nie wiem dokładnie, jak to się czyta i wymawia. Czyli pod sam Gibraltar. Fajnie, cieszymy się, <laughs> ale tak umiarkowanie, bo wiecie, u nas często się zdarza tak, że po prostu jest pewna zmiana, za chwilę ta zmiana jest znowu zmieniana, więc póki co jedziemy na tą podmiankę, no i miejmy nadzieję, że tym razem dojdzie do skutku ten wyjazd do tej Hiszpanii. A o tym się przekonamy już za chwilę. No i nawigacja nas wyprowadziła właśnie przez miasto, bo zrobił się jakiś mega korek na autostradzie. Jedziemy przez centrum miasta. <laughs> Czy jedziemy?
Nie.
Kto jedzie, ten jedzie, nie? Żeby nie było.
Chciałam powiedzieć, że pan miał fajną stylówkę, kapelusz kowbojski.
Tak, kowbojski to już przed chwilą szedł taki. Więc tak, jedziemy sobie. Czas nam się wydłuża. No ale spokojnie.
Jak trzeba, to trzeba, no.
Dokładnie tak. Czasami, no znaczy pewnie jest i tak szybciej tędy się przedostać, bo skoro nawigacja i tutaj widzieliśmy kilka ciężarówek też zjechało z autostrady, więc lecimy sobie chyba jakimś lekkim objazdem.
Trzymaj się lewej strony.
No, ale spokojnie, zobaczymy. Aczkolwiek przez miasto też nie jest płynnie.
Jest jakaś impreza, no. Karnawał.
Tak, jest jakaś impreza tutaj w mieście, bo ludzie są przebierani. Coś się dzieje.
We rise with the sun, the road calls our name. Two hearts in the cab playing this long game. Rolling through the valleys, under the wide sky. With every mile we conquer, we feel so alive. On the open road, just you and me, chasing horizons, wild and free. Through the storms and the nights, we'll carry the
I już jesteśmy na terenie Francji. Właśnie idziemy pod prysznic. I faktycznie tym razem udało nam się, że nie było już żadnej zmiany i jedziemy do Hiszpanii. Zostało nam do parkingu docelowego, gdzie będziemy już mieli pauzę weekendową. Ile nam zostało? Niecałe chyba 600 kilometrów. Tak, mamy 600 kilometrów do przejechania, więc już niewiele. Szybciutko się tutaj ogarniamy i chwilę po końcu pauzy będziemy startować. I czas na śniadanie. A że jesteśmy wiadomo gdzie, czas na bagietkę. Jest mega słonecznie, jest ciepło, ale sprawdzaliśmy pogodę w Hiszpanii i ma być nieco gorzej, ma być deszczowo, ale cały czas jesteśmy dobrej myśli. Mamy nadzieję, że jednak deszcz chociaż trochę nas ominie. To się wszystko okaże, jak dojedziemy. Póki co zaczynamy śniadanie, jeszcze mamy chwilę czasu. Niebawem będziemy startować.
Sur la route, la nuit s'éveille, les étoiles brillent comme des merveilles. Les montagnes chantent, le vent murmure, dans ma cabine l'aventure censure. Oh, roule, roule mon camion, à travers la France ma passion. Des champs dorés aux côtes bleues, chaque virage un panorama heureux. Oh, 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 oh.
Jesteśmy na La Jonquerze. Nie wiem dokładnie, jak to też się wypowiada nazwę tutaj tej miejscowości, ale idziemy na jakieś śniadanie, idziemy na kawę i właśnie zobaczyliśmy taki klub tutaj.
Nieźle to wygląda. Czerwony dywan, prestiżowo. Ale tak, cieszymy się, że już dojechaliśmy i no i co? No i mamy niedzielę wolną. Jak widzicie, strasznie wieje. Pierwsze co musimy napić się kawy. Tak, jesteśmy tutaj w galerii takiej dużej handlowej. Escudero, supermarket. Byliśmy w niej już kiedyś, dawno temu. Powiem Wam, że my za często nie zajrzeliśmy tutaj, bo akurat tak wypadało nam na trasie, że tutaj nie zatrzymywaliśmy się. Także dzisiaj na spokojnie spędzimy sobie
Dzień po naszemu.
dokładnie.
Tak, wróciliśmy trochę do ludzi, do cywilizacji. <laughs> Tak, no tak lubimy spędzać wolny czas. Więc tak, idziemy teraz szukać kawiarni dobrej, napić się dobrej kawki.
Tak, kawa musi być, jakieś śniadanko.
Tak.
No i musimy też zakupić parę rzeczy w trasę. Też mamy zlecenie od rodziny naszej. Parę rzeczy tutaj musimy zakupić. No tak, więc dzisiaj dzień spędzimy
W galerii handlowej.
na shoppingu. I niestety pan się pomylił i dał nam kawę w takich kubeczkach jednorazowych, a mówiliśmy, że zostajemy na miejscu. No trudno, wypijemy tak czy siak. No i teraz czas na śniadanie. Patrzcie, jaki zjazd na dół, na parter. Wsiadacie i zjeżdżacie na piętro niżej i robicie zakupy. Nie wiem, czy bym się odważyła. Na razie tutaj dzieci startują. I musieliśmy wejść jeszcze do jednego sklepu. Zobaczcie, jakieś przekąski na drogę. To nam się na pewno przyda. Tak, tutaj jest wszystko. Tutaj wiadomo jaki dział. Też można zakupić jako pamiątkę. Takie rozmiary. My już w aucie, już po spacerach, po zakupach postanowiliśmy coś zjeść, a już powiem Wam, od paru dni chodzą za nami naleśniki, więc dzisiaj na obiad naleśniki. Tutaj już przygotowaliśmy takie nuggetsy wegańskie. I to będą naleśniki wytrawne. Mamy serek, mamy jakieś warzywa, mamy ciasto naleśnikowe właśnie o tutaj już przygotowane. Patelnia się rozgrzewa, olej się rozgrzewa, także dzisiaj na obiad wytrawne naleśniki. I naleśniki gotowe. Do tego zrobiłam sos curry. Łukaszek jednak postawił na naleśniki na słodko. I mało tego, z takim zdrowym dżemem. Tak, także obiad, kolacja przed nami. Smacznego dla nas, smacznego dla Was, jeżeli akurat coś jecie. I wystartowaliśmy, jest godzina 3 nad ranem.
Pod sam Gibraltar mamy 1260 km. Taką mamy trasę do pokonania. Jedziemy do portu, tam będziemy zamieniać właśnie naczepy. Także parę godzin jazdy przed nami, ale jesteśmy wyspani. Dziarsko jedziemy.
Bajo el sol brillante la ruta va, con mi camión por la libertad. Montañas y valles, el viento en mi piel. Cruzo los caminos, sigo mi papel. Oh España, tierra de sueños.
Troszeczkę daleko jest ta ciężarówka, ale wiezie mnóstwo chyba cytryn. Właśnie podziwiamy, że full owoców jest na pace. A to jest stała trasa, którą zawsze jeździliśmy do Almerii. Dawno nas tam nie było, więc tutaj podziwiamy wszystkie te miejsca. O, tutaj się przetwarza tam pomarańcze na sok pomarańczowy. Przed chwilą taką mijaliśmy firmę, bo te maszyny, które jakby tłoczą ten sok z tych owoców, są jakby na zewnątrz i to widać, więc pamiętamy właśnie to miejsce. Więc stare rewiry odwiedzamy, fajnie. O. Tak, tak. Tutaj się jedzie właśnie do portu tą drogą i stamtąd płyniemy do Maroko. I zaparkowaliśmy. Znaleźliśmy parking. Dzisiaj nie dojeżdżamy do portu. Dzisiaj stajemy trochę wcześniej. Idziemy na stację dowiedzieć się, do której jest dzisiaj otwarta. I oczywiście pójdziemy na jakiś spacer. Chcemy podejść na plażę, do jakiejś knajpki. Tak, i tutaj uwaga, jak my tu mamy się przedostać. Łukaniu, prowadź. Dobra, już chyba bliżej niż dalej plaży. Weszliśmy na jakieś takie osiedle. Normalnie był wjazd, pan siedział w takiej stróżówce jakby, jakiś ochroniarz. I nie to, że wpuszczał auta, bo szlaban był otwarty, ale na pewno tam pilnował, więc fajnie. Fajne osiedle. Tutaj chcę jeszcze zobaczyć, pokazać z tyłu. No. Słuchajcie, czuć prestiż, co mam mówić. Super. No i udało się. Dotarliśmy, słuchajcie, do wody, do plaży. Zaraz zobaczymy, jak tutaj się przedostać. A tutaj są jakieś takie przejścia. No niestety jest trochę, wiecie, trochę jest pochmurnie. Pogoda nam niestety nie dopisała. A czemu my idziemy środkiem? Bo my już wypatrujemy, jak tutaj, słuchajcie, się przedostać. O kurczę, jakie fale. Ale chyba wejdziemy, zobaczymy, co?
Tam dalej? Tam dalej? Aha. Dobra, przejdziemy się w takim razie. No niestety, troszeczkę jest, no, chmury trochę są. Mało ludzi, cisza, spokój. Fajny klimat, naprawdę. Raczej do centrum dzisiaj nie dojdziemy Marbelli, bo dzieli nas jakieś 6 km, więc fajnie, że chociaż zobaczyliśmy tutaj część. Pewnie to jest jakaś taka część mieszkalna, prywatna, ale super, że mogliśmy naprawdę chociaż na chwilę przyjść na plażę. Fajnie, prywatnie też tutaj nigdy nie byliśmy. Ogólnie to mega fajnie, że dotarliśmy do Hiszpanii, bo dawno nas tutaj nie było.
Tak, a bardzo nas ciągnęło już te kierunki, więc cieszymy się razy dwa, że w końcu się udało nam tutaj dojechać.
I oby częściej. Powiem Wam, że faktycznie częściej jeździliśmy do Hiszpanii, do Maroko wiosną.
Wiosna, lato.
Wiosna, lato, tak. I nawet zaczęliśmy jeździć do Maroko dosłownie rok temu, właśnie jak był Ramadan, prawda?
Mhm.
I teraz też się zaczął. Także może to jest jakiś sygnał, słuchajcie. Ale póki co, no korzystamy tutaj z wieczoru.
Bardzo przyjemnego wieczoru.
Tak, jest ciepło, jest mega cieplutko, jest mega przyjemnie, mimo tego, że słoneczka już nie ma. Cały dzień w sumie tak tylko przebijał, było pochmurnie, ale no jest mega przyjemnie. Idziemy jeszcze do Aldiego i wracamy do auta. I w Hiszpanii już wiosna. Wszystko zakwitło, tu już jest, słuchajcie, wiosenka. I mieliśmy mieć już pauzę, ale jednak okazało się, że musimy podjechać do portu. Tutaj zamienić naczepy. I teraz spróbujemy zlokalizować kierowcę od nas z firmy. Ale tu chyba widzę po lewej parkingi.
No powiem Wam, że taki no skomplikowany wjazd tutaj. Duży, duży port, bardzo duży. No ja nie miałabym odwagi tutaj wjechać. Takie rzeczy zazwyczaj to ogarnia Łukaszek, bo no ja się obawiam. O, widzę logo promów, którymi pływamy do Maroko. Tu jest parking, widzimy już dużo aut stoi, ale przejechaliśmy już kawał tego portu, naprawdę można się zgubić, powiem Wam. Chyba chwilę nam zajmie znalezienie kolegi z naszej firmy. No, bo trochę tutaj tego jest, trochę tego jest. Będziemy się teraz chyba tak szukać. Nie widzę na razie logo. Moi drodzy, i właśnie wyjeżdżamy z portu. Zabraliśmy już chłodnię. Wracamy chłodnią. Wracamy przez Holandię. Tam będziemy mieli rozładunek, a wieziemy awokado. Ja jestem wielką fanką awokado, bardzo lubię.
Transport jest zagrożony.
Jak?
Transport jest zagrożony.
<laughs> Słyszycie? Łukaszek mówi, że transport jest zagrożony. Nie jest, nie jest, bo niech sobie dojadą, gdzie trzeba te awokado. Wszystkie dojadą co do jednej sztuczki. Ale tak, bardzo lubię. No i co? I mamy do rozładunku ponad 2000 kilometrów, tak?
350.
2350, więc fajnie, długa trasa. My akurat lubimy długie trasy. No nie często jeździmy, ale
Ostatnio.
ostatnio nieczęsto. Dobrze, Łukaszek mnie tu poprawia, ale no akurat teraz trafiła nam się taka długa trasa, więc mega fajnie. I już jesteśmy poza terenem parkingu, można powiedzieć, bo nie poza terenem portu. Teraz za dnia widać jeszcze bardziej, jaki to jest olbrzymi teren. I faktycznie można tutaj się, powiem Wam, troszeczkę zakręcić. Ale kierowcy na parkingu, którzy gdzieś tutaj stali przy autach, podpowiadali, pomagali, w którą stronę mamy jechać, także bardzo miło. <clears throat> I głównie, tak jak tutaj sobie teraz zerkam po rejestracjach, no to stoją tutaj auta z Maroko. Wczoraj też się przywitaliśmy z naszym kolegą właśnie z Maroko. Dawno go nie widzieliśmy, bardzo fajny, uśmiechnięty, fajny chłopak. No ale tylko chwilę się z nim widzieliśmy, bo to już był wieczór późny. Miłe spotkanie i my startujemy w stronę Holandii. Jeszcze po drodze tankowanie, o.
Caminos De historia, de amor y pasión. Cada curva trae una canción. Con amigos a mi lado, el viaje es real. En esta aventura todo es especial. Caminos de historia.
I tutaj co chwilę musimy latać do kasy z kartą, ponieważ no tutaj jest limit. Czasami tak bywa, czasami właśnie jesteśmy na takich stacjach, więc taki mamy, wiecie, mały <laughs> trening z rana, spacerek do kasy i z powrotem. Zatankujemy i będziemy lecieć. Tutaj akurat blisko mieliśmy stację, bo 50 km od portu, więc no zjechaliśmy przy okazji.
Chyba i kawa jakaś.
Tak, dostaliśmy właśnie takie kupony na jakieś jedzenie tutaj, na jakiegoś tosta i kawę, zatankowanie, więc fajnie, zaraz coś sobie tutaj zgarniemy. I po drodze mijaliśmy dużo takich aut, chyba jakiś rajd się szykuje. Jedno się nawet po drodze, słuchajcie, zepsuło. Śmieszne, bardzo dużo ich jechało, naprawdę.
A my cały czas sobie lecimy pięknymi drogami. Powiem Wam, że bardzo lubimy jeździć po Hiszpanii. Właśnie przed chwilką na ten temat rozmawialiśmy, że drogi może nie są aż tak dobre jak na przykład w Niemczech, <laughs> bo dzisiaj właśnie mieliśmy tego przykład, bo tak nas tutaj rzucało, że nawet kawa nam się tu wylała.
Kawa nam się wylała.
Było szybkie sprzątanie podczas jazdy. No niestety trzeba by było, bo tu wszystko po prostu było zalewane. Tak, ale bardzo lubimy jeździć tutaj tymi drogami, jest po prostu pusto. Są mega fajne widoki. Zresztą pewnie dużo z Was wie o tym. Jest przepiękna pogoda, jest bardzo ciepło. Jest 17 stopni, ale czasami nawet pokazuje 20, więc jest naprawdę przyjemnie.
17 stopni.
Także jeszcze mamy kawał drogi przed sobą. Właśnie korzystamy z tych widoków i co? I jedziemy dalej. Dzisiaj plan jest taki, żeby dojechać do Francji. Byśmy chcieli, ale czy to się uda, to zobaczymy, bo jesteśmy bardzo załadowani. Te górki tutaj pokonujemy w bardzo wolnym tempie, więc plan mieliśmy troszeczkę inny, żeby dojechać na pewno do Francji, ale czy to się teraz uda, to tak naprawdę nie wiadomo. Ale to jak się uda, to się uda, jak nie, to nie. Też się nic nie stanie. Więc jeszcze mówię, tak jak powiedziałem wcześniej, kupę kilometrów jeszcze przed nami. Teraz jedzie mysza.
Ja już swoje 4 godzinki zrobiłem. Więc
Jeszcze dwie przede mną.
jeszcze dwie, tak, jeszcze dwie mysza. Więc, no i co, z tego miejsca chcielibyśmy się z wami pożegnać i zaprosić Was na kolejny odcinek, który pojawi się już w niedzielę. Więc mam nadzieję, że będziecie. Tak, i z tego miejsca Was serdecznie pozdrawiamy i tak jak mówię, widzimy się już w niedzielę. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.